Właśnie dostałem jakieś chyba mega dobre pety, tak mi się przynajmniej wydaje. I zastanawiam się, dlaczego te pety dostałem. Dziękuję. <laughs> Po prostu. Y, dziękuję. A pomyślałem, że sobie sprawdzimy właśnie y, Pet Simulator X, czyli gra, w którą gra mnóstwo osób. Jeżeli będziecie chcieli, to po prostu zostawcie jakiegoś lajka. Y, To są chyba jakieś y, mega dobre pety, chociaż nie. Wydaje mi się, że te pety, które mam aktualnie, Yy, tak, były gorsze <laughs> od tych, które ym, dostaję teraz. Jo pierdziele, co tutaj się dzieje? Także y, postaramy się poprogresować. Bardzo dziękuję za te pety. Ty, to są jakieś legendarne pety. Ja chciałem tutaj zrobić jakiś, wiecie, taki e, opening albo coś w tym stylu, a okazuje się, że nawet nie muszę tego robić, ponieważ dostałem o wiele lepsze pety. Także postarajmy się przejść na sam koniec właśnie tego świata, jaki tutaj widzimy, em, ponieważ ja, jak widzicie, dopiero zacząłem e, grać e, właśnie w Pet Simulator X, więc nie mam najlepszych petów jeszcze, ale spokojnie, będę e, już niedługo, będę najlepszym po prostu, mm, najlepszą osobą na Pet Simulator X i będę miał najlepsze rzeczy. Taki przynajmniej mam plan. Nie wiem, <laughs> czy mi się to uda, czy nie. Coin Pro, tutaj mnóstwo jest y, rzeczy też do odblokowania. Kurde, jakie pety dostałem! Jakiś legend... To są legendarny epic i to jest ten, którego, mm, którego już miałem. Także bardzo dziękuję za te pety. Nie spodziewałem się tego kompletnie. E, Tech coinsy, tak, mam oczywiście tyle tech coinsów, więc możemy sobie przejść e, jak zwykle dalej. Jak widzicie, ja się nawet nie skupiam na tym teraz, jaki to jest świat, tylko chcę przejść na sam koniec. Taki przynajmniej mm, mam tutaj plan i tak e, chciałbym to zrobić. Kurde, jak się szybko progresuje i to mi się podoba. O, e, mam zniszczyć pięćdziesiąt sejfów. No nie mam jeszcze pięćdziesięciu sejfów. I tutaj mamy coś... Oj, chyba będę mógł to kupić. Jakaś ogromna skrzynka. Pewnie z tej skrzynki dostanę jakieś fajne rzeczy, więc trzeba to sprawdzić. Cyk. A, potrzebuję jeszcze troszeczkę więcej tej kaski, także ją szybko uzbieramy. Czy jest tu jakiś safe może? Mm, nope, nie widzę. Ty, dostałem jajko. A co to za jajko jest? <laughs> Zgliczowany smok. O, i ktoś mi wysyła y, trade. Your trade with could not create. Try again. Okej, nie, nie, nie wiem. Czemu mi ludzie tutaj dają trade, a ja nawet nie mam, ja nie widzę, kto to jest. Widzicie, tutaj nie ma tych osób, chyba że tak to działa po prostu. Dobra, uzbierajmy, bo chcę, znaczy uzbierajmy wystarczającą ilość kaski, bo chcę bardzo zobaczyć, co jest tutaj za tą bramą. No i jeszcze czeka mnie troszeczkę um, więcej kasy, jak widzicie, żeby odblokować tam y, kolejny portal do kolejnego świata i dostałem jakiś prezent. O, dzięki za darmowego gifta. Mega się przyda. I w tej skrzynce jest, uwaga, uwaga, uwaga. A, muszę zniszczyć tą skrzynkę. Mm, dobra, to pety proszę niszczyć. I jeszcze rank upa dostaję z tego wszystkiego. A w międzyczasie, gdy te pety niszczą, to zasubskrybujcie kanał. To wtedy nie przegapicie żadnych odcinków właśnie na tym kanale The Best. A ile jest rank? A, mogę sobie instant rank up tier pięć. Nie, no ja nie potrzebuję.
<laughs> Ja nie potrzebuję tutaj tylu robuxów wydawać. Zastanawiam się, czy istnieje osoba, która po prostu coś takiego mm, kupiła i hmm, przydałaby się jakaś pa- mała pomoc, nie? Jeżeli chodzi o rozwalanie tej skrzynki, bo trochę to będzie długo trwało. I wiecie co? E, możecie mnie znienawidzić, ale wolę chyba po prostu udać się na sam koniec od razu i zobaczyć, co tam jest dalej, a nie e, po prostu rozwalać tą skrzynkę, bo i tak jestem prawie pewien, że lada moment po prostu uda się odblokować jakieś o wiele lepsze i o wiele fajniejsze rzeczy. No i mamy ostatnia brama. Uuu, jakie skrzynki ogromne, dobra. Teraz te skrzynki po pierwsze mają mniej H P, a chwila, chwila, chwila. Czy nie lepiej będzie mi po prostu rozwalać jedną skrzynkę na raz? No szybciej to pójdzie, to na pewno. Ale mnie zastanawia, czy ja mogę wejść do tego portalu, czy coś innego będę mógł tutaj zrobić. Weźmy sobie to, odpalmy, bo to jest Tech, Tech World, tak się nazywa ten świat, w którym aktualnie jestem. Hello? E, The unlock the portal you need to complete a quest. Start? Tak, oczywiście. Quest break y, three giant hacker chest return. Aha, czyli po prostu muszę chyba zniszczyć te trzy skrzynki, które tutaj mamy. A może chodzi o tamtą skrzynkę, którą ja miałem. Dobra, zobaczmy. Porozmawiajmy z tym portalem. A, czyli tak, mamy odblokowany portal, jednak o to chodziło i chcemy przejść przez ten portal. Idziemy tym razem do... What? Void, pustka. I to jest jakiś nowy surowiec. Dobra, zobaczmy sobie, jakie są jajka. Siema, witam, witam, e, kolegę. Dobra, ale zarąbisty świat. Wiecie, coś mnie ciekawi? Ile tutaj jest światów? No. Tutaj, gdzie ja mogę iść w ogóle? Co to jest? Server Boosters, jedynka. To chyba muszę iść na samym początku tutaj. E, dwadzieścia pięć. Tak, mam mało petów. Wiem, bardzo mało petów. Trzeba będzie zrobić jakiś opening. Oj, myślałem, że spadnę. Czyli Axolot Ocean. Dobra, albo tu ja musiałem iść na samym początku. Zaraz sobie sprawdzimy. Wiadomo, fajnie by było też sobie pootwierać mm, jakieś... What? Jestem po... Ty, naprawdę, to jest oceaniczne. Yy, fajnie by było sobie pootwierać jajka i wiecie co? Zrobimy to na pewno. Dzisiaj będzie jeszcze mega opening jajek, tylko no muszę na początku przebić tyle, ile mogę, jeżeli chodzi o tą barierę. O, znowu dostałem trade'a. Zobaczmy, co tym razem dostanę. Może to też będą jakieś O P jajka. Co? Co jest? Ej, to nie jest jeszcze... Jeszcze lepsze. Czemu to ma dwa znaki zapytania? A, czy to nie są jakieś giga O P rzadkie pety? Co, ja mogę ci dać... <laughs> ja mogę ci dać tego króliczka co najwyżej, ale... Bardzo ładne pety, ale nie, nie, wątpię, że te pety są dla mnie, więc ja może... A, nie mogę nawet klikać. Jakie zarąbiste! Legendarny Shiny, końc jeden. Jeszcze więcej ka- kasy bym zgarniał za coś takiego. To są chyba kwadryliony jakieś? To... No ja mam jakieś tryliony. Więc no, to są lepsze niż moje. Także gra gratulacje. To jest jakiś Chief Monkey, Rainbow Legendary Hardcore. Nie wiem nawet, co to znaczy, w tym sensie, dlaczego tu jest napisane hardcore, a czemu nie. No ja mogę w sumie nie wiem, co ci dać. Ja mogę ci dać tego peta, <laughs> jeżeli bardzo chcesz.
Dobra, za zaakceptujmy, może się uda. Nie, no wiadomo, że się nie uda. Wiadomo, że e, po prostu ta osoba chciała mi pokazać swoje pety, em, dlatego e, fajniutkie pety, ale ja bym chciał wrócić e, do niszczenia tych skrzyń, ponieważ... A nie, mogę już w sumie się przedostać dalej. Także w międzyczasie, e, tak, kupimy sobie to, cyk. A, nie mogę tego kupić i w sumie nie wiem, na co czekam. Więc weźmiemy po prostu, anulujemy tego trade'a, kupimy sobie te wrota i tutaj jest ogromna skrzynka i tą skrzynkę, powiem wam tak, tą skrzynkę już zniszczymy. O, znowu dostałem trade'a, zobaczymy, co tym razem, a w międzyczasie sobie niszczę tą skrzynkę. E, no, eventowy, Party Dog się nazywa. Bardzo fajny pet, ale ja nie wiem, czy ci ludzie po prostu, wiecie, bo oni nic do mnie nie piszą, więc ja nawet nie mam pojęcia, co, co ja mam z tym zrobić. A nie, dwadzieścia osiem bilion. A ty, ty nie, dziękuję, to ja, ja nie chcę. Ja nawet nie wiem, ja nawet chyba nie mam tyle kaski. <laughs> Także po prostu odrzucam to. Jeżeli teraz, y, wiecie, troluję albo co, nie wiem, czy coś robię, to tak, rzeczywiście nie mam pojęcia, co kompletnie robię, ale się tak mega fajnie bawię y, w tym trybie i dostałem jeszcze w ogóle zarąbiste pety, bo bez tych petów, no to wiadomo, byłby problem. Tak, dostałem y, dwa legendarne pety. Ej, wydawało mi się, że to były trzy legendarne pety. Hmm, dobra, dwa legendarne pety, fajnie wyglądają, trzysta siedemdziesiąt tysięcy. Wiecie co, chyba nie ma sensu e, mimo wszystko mm, jakby atakować tutaj tego Void. Dobra, idziemy sobie do Void. Pixel World, Cat World, Limbo, Kawaii World. A, nie mogę jeszcze, widzicie? Nie mogę tych wszystkich rzeczy poodblokowywać. E, e, Cave, mhm, Ocean, mhm, wszystko się zgadza, tak. Troszeczkę będzie kosztowało odblokowanie właśnie tych wszystkich teleportów. Ale wydaje mi się, że możemy wrócić do samej pustki i po prostu, o, po pierwsze to odblokować yy, i przejść do kolejnego świata, tym razem będzie to świat pikselowy. I jak widzicie, na pikselowym świecie udało mi się już odblokować dwa światy, ale zauważyłem pewną rzecz, mianowicie mam zbyt słabe pety, żeby tutaj cokolwiek zrobić, więc co mogę zrobić w tej sytuacji? Po prostu muszę otworzyć e, jajka i oczywiście kupujemy te złote, najlepsze pikselowe jajka. Uuu, Golden Pixel Dino, okej, pierwszym, <laughs> pierwszym petem, którego dostałem, jest Dino. Zobaczmy w ogóle, ile on ma. O, widzicie. No to jest ten problem, że ja miałem y, mega słabego peta, którego, na, którego nawet w tym świecie nie mogłem używać. Więc y, to z mojej winy mi tak słabo szło. O, kolejne jajko. Basic, Golden Pixel Goblin. E, wydaje mi się, że te złote... O, już mi się kaska skończyła, no dobra, to trzeba będzie wrócić do farmienia, ale wydaje mi się, że mm, właśnie te złote jajka lepiej farmić niż te zwykłe. Zwykłe się chyba nie opłaca i warto dołożyć po prostu na te złote, żeby dostać jakąś tam, wiecie, takiego mega, mega, mega rzadkiego. Właśnie dostałem kolejnego trade'a, tym razem od gościa, który ma nick Bzyku i dał mi Helikopter Cat Mythical. Oj, yy, Dzięki, dzięki, tak mu mogę napisać. Kurde, za darmo dostałem kolejnego peta, jakiegoś mega O P, a chciałem powiedzieć, że raczej nie uda mi się. E, weźmiemy sobie tego pecika, zobaczymy, jaka będzie różnica w tutaj rozwalaniu wszystkiego. Nie, no idzie o wiele szybciej. Ale problem jest taki, że żeby tutaj to zdobyć, to naprawdę będę musiał się e, dość mocno namęczyć, bo e, ta, mm, tu potrzebuję bardzo, bardzo, bardzo dużo kaski, więc wiecie co, wrócimy sobie tutaj i otworzymy jeszcze jajka za tą kasę, którą dostałem. I w sumie to jest smutne, że lepsze pety dostałem od ludzi, mityczny, okej, czyli legendarny. Legendarny jest gorszy od mitycznego. Dostałem mitycznego peta, ładnie wygląda ten pecik, pięknie. I ma pięćset trzydzieści dziewięć chyba trylionów. Ja pierdzielę, przecież to, to, to jest gra na naprawdę bardzo, bardzo długo. Więc pytanie do was, czy chcielibyście po prostu więcej um, zobaczyć, jak się tutaj bogacę powoli na Pet Simulator X, e, jak zostanę, zostaję najbogatszym graczem z najlepszymi petami i tak dalej, i tak dalej. I mamy tutaj e, takie jajka, mogę zwykłe tęczowe kupić, ale no problem jest taki, że te są lepsze, nie? Więc kupimy sobie po prostu chociaż jedno jajko i... Co jest? Ej, ile procent było na niego? Chwila, czy, czy to nie jest... Yy, czy, czekaj, czekaj, czy na niego jest yy, yy, najmniej procent? Ale zobaczcie, mimo wszystko to jest i tak o wiele gorszy pet <laughs> niż to, co dostałem. A nie, dobra, to jest ten, ale też jest znak zapytania, czyli nie wiadomo, jaki był, ym, jaka jest szansa na tego peta. Kurde, to dostałem legendę, chociaż tyle. Także dzięki za oglądanie, zostawcie lajka, jeżeli się podobało i co, widzimy się w kolejnym odcinku pewnie już niedługo.